Tu i teraz.
A w naszym studiu działacz społeczny Krzysztof Pochmurski. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dziś będziemy mówić nie tylko o przyjaźni między ludźmi, choć na pewno o niej też będzie, ale zastanowimy się, czy można zaprzyjaźnić się z miejscem, w którym się żyje. Czy można?
Jak najbardziej można. Jestem tego przykładem.
A co to za miejsce, z którym się ta przyjaźń nawiązała?
No generalnie warszawskie Bielany, na których mieszkam od drugiego roku życia. 33 lata na osiedlu Wawrzyszew, teraz od 16 lat na osiedlu obok, na Chomiczówce, gdzie też działam w ramach spółdzielni mieszkaniowej. Jestem członkiem Rady Nadzorczej, tak więc też dbam o to nasze otoczenie wspólne.
Czy to jest jedyne miejsce do tego wspólnego działania, czy przenosiny mogłyby wejść w grę? Czy ta miłość i przyjaźń jest tak silna?
Miłość do Bielan, do Żoliborza też, bo do drugiego roku życia mieszkałem na Żoliborzu, moja rodzina też stamtąd pochodzi. Nie chcieliśmy z żoną się wyprowadzać nigdzie poza Bielany, tak więc tutaj jest nasze serce.
Czy lokalny działacz to jest bardziej przyjaciel ludzi, a może adwokat ich spraw?
Ja myślę, że <clears throat> żeby dobrze ludzi reprezentować, trzeba ich przede wszystkim lubić i trzeba ich rozumieć. Trzeba mieć w sobie, myślę, pokłady empatii, czyli postawienia się trochę w roli tej osoby, zrozumienia jej emocji, jej potrzeb i wtedy można dobrze kanalizować te działania, czy indywidualnie, czy grupowo. No to już jest kwestia wyboru.
Ale ta przyjaźń w takim lokalnym działaniu to też często jest wielu wrogów, których się pojawia i z którymi trzeba walczyć, a specjalnie za to jakiejś gratyfikacji nie ma. Zatem skąd te pokłady tej przyjaźni do tego miejsca, żeby walczyć o wspólne dobro?
Ja myślę, że to generalnie postawa życiowa, żeby nie oczekując niczego w zamian działać dla dobra publicznego, powszechnego, czy to w jakiejś małej skali, czy w jakiejś większej skali, czy mówimy o jakimś dobru, powiedzmy, nie wiem, klatki schodowej w bloku, czy mówimy o dobru osiedla, czy o dobru dzielnicy na przykład. O takim świetnym przykładem działania dzielnicowego jest Stowarzyszenie Razem dla Bielan, którego jestem sympatykiem i też współpracujemy, tak to można powiedzieć, gdzie są ludzi z olbrzymimi pokładami miłości, empatii, zrozumienia i przede wszystkim ludzi, którzy chcą działać i działają. Nie tylko w sferze werbalnej, ale też praktycznych działań.
Potrzebne są te przyjaźnie, żeby wspólnie działać? W pojedynkę jest to możliwe?
Oczywiście no, lepiej nam się współżyje z ludźmi, których lubimy i bądź są to, że tak, przyjaźnie, z którymi wchodzimy do działania, bądź są to przyjaźnie, które nawiązujemy w trakcie działania, tak? Poznajemy lepiej ludzi, Poznajemy się z różnych stron, no przecież każdy z nas ma różne oblicza, no nie tylko te dobre, ale też te, którymi byśmy się mniej chcieli chwalić. Natomiast bezwzględnie ta sympatia jest tutaj elementem dodatkowym i czymś dobrym.
Czy wspólne sprzątanie podwórka może bardziej scalić ludzi niż wspólne wakacje?
Jak najbardziej. Ciężka praca fizyczna, bo też o takiej mówimy, myślę, że mocno integruje ten wspólny cel, no i oczywiście ten efekt, dzięki któremu jeszcze bardziej nam się chce. No my na przykład na Bielanach, czy właśnie na Chomiczówce też raz do roku są organizowane akcje właśnie sprzątania na przykład ulicy Księżycowej, czy właśnie na przykład zamalowywania graffiti. Znaczy generalnie w jakimś stopniu trochę wyręczamy tymi działaniami, powiedzmy, samorząd, natomiast jakby ta identyfikacja z miejscem, gdzie żyjemy i chcemy, żeby nam się lepiej żyło i naszym dzieciom, jest czymś bardzo istotnym.
A jakie cechy musi mieć przyjaciel do takich działań społecznych?
No, otwartość na potrzeby innych. To na początku wspomniałem o czymś takim jak empatia. Jest też coś takiego jak empatia współczująca. Tu już mówimy o jakichś takich działaniach pomocowych dla osób potrzebujących na przykład, które też na przykład na Bielanach w okresie pandemii wspaniale działało. Została powołana taka grupa pod tytułem Pomocne Bielany. Tutaj akurat Monika Szatkowska, radna z Bielan, wspaniała osoba o wielkim sercu i gromadziła wkoło siebie ludzi, którzy chcą działać, którzy mogą działać. Właśnie to, bo to jest bardzo istotne. Móc i chcieć. Jakby to są dwie różne sprawy, tak więc zgromadziła. Miałem tę przyjemność też działać w ramach Pomocnych Bielan, z czego jestem bardzo zadowolony.
A czy da się działać z kimś, kogo się nie lubi?
No czasami jakby taka współpraca ponad podziałami, jak to się mówi. Myślę, że jest istotna, jeżeli to dobro powszechne gdzieś tam nam przyświeca i jest tym celem.
A czy pojawiają się tacy przyjaciele z przypadku? Ktoś, kto się pojawił niespodziewanie, a udało się zrobić coś wielkiego?
Najczęściej są to jacyś nowi mieszkańcy, nowo przybyli gdzieś na przykład na Chomiczówkę. Ja też nie ukrywam, jako członek Rady Nadzorczej Spółdzielni Mieszkaniowej, to też jest generalnie wolontariatem, tak można powiedzieć. To jest taka praca pro bono. Pojawiają się nowi ludzie z energią, gdzie można powiedzmy w jakimś sensie ich zarazić takim działaniem.
Ale nadal w społeczeństwie niestety pokutuje takie przekonanie, że a co ja mogę, mój jeden głos nic nie znaczy. No trochę jak przy wyborach powszechnych, prawda? Że to poczucie sprawczości jest dosyć nikłe. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o wolontariat, o działania takie prospołeczne, to właśnie ten nasz głos, to nasze działanie ma bardzo duży wpływ i generalnie też inspiruje innych ludzi.
Jakie to są przyjaźnie takie osób, które chcą wspólnie działać? Czy to są jakieś konstruktywne kłótnie, z których wynika coś dobrego? Czy to jest takie poklepywanie się po plecach, a może zrozumienie bez słów?
Myślę, że tutaj jest kwestia pewnej zadaniowości i wyznaczenia lidera w danym zadaniu, to prawda, bo to pomoc ma bardzo szeroki wymiar i najczęściej to ten lider kreuje, powiedzmy, wyznacza ten kierunek i skupia wkoło siebie ludzi, którzy no, raczej sympatyzują z tym poglądem niż nie. Myślę, że, ale oczywiście taka współpraca ponad podziałami, tak jak nie wiem, współpraca ponadpartyjna, chociaż ciężko ją sobie dzisiaj wyobrazić, natomiast no, coś takiego na pewno musi istnieć, abyśmy mogli tworzyć lepszą Polskę.
A na poziomie takiego, to tym najniższym, taki po prostu zwykłego mieszkańca. Czy te podziały polityczne tutaj odgrywają dużą rolę?
Zdecydowanie tak. W samorządach, no ale to w całej Polsce mamy różne frakcje, reprezentantów różnych stowarzyszeń czy partii politycznych i bezwzględnie też tym osobom może nie przyświecają inne cele, ale no, inaczej prowadzone te drogi do, powiedzmy, do tego celu.
A ten jeden cel potrafi zjednoczyć?
Jak najbardziej tak.
A jak przekonać lokalną społeczność, że trzeba walczyć, bo te dwie płyty chodnikowe stwarzają niebezpieczeństwo, które się obluzowały? Czy wszyscy są w stanie dostrzec problem tego na takim poziomie? Czy jeden się potyka, drugi się potyka, dziesiąty się potyka, ale nic z tym nie zrobi?
No właśnie, bo póki nie znajdzie się ktoś, kto chce coś z tymi płytami chodnikowymi zrobić i zrobi jakieś, powiedzmy, spotkanie z tymi osobami, pokaże im, jak jest, a jak może być, tak, i żebyśmy działali. Takim świetnym przykładem w tej chwili, bo do 15 czerwca możemy głosować na projekty z budżetu obywatelskiego, tak, czyli możemy pieniądze Warszawy wydać na jakieś fajne inicjatywy. Zachęcam też do zajrzenia na stronę budżetu obywatelskiego, też na stronę na przykład Stowarzyszenia Razem dla Bielan, gdzie jest wiele fajnych projektów i to są właśnie takie działania oddolne, społeczne, gdzie Ta mała społeczność widzi potrzeby zmiany czegoś na lepsze.
Wilanów niech się obudzi, bo najrzadziej głosuje, najrzadziej bierze udział w głosowaniu właśnie w budżecie obywatelskim. <laughs> Także apelujemy, żeby Wilanów tym razem nie był w ogonie osób, które głosują.
Relatywnie, jeśli Jarku mogę wejść w słowo, relatywnie młode osiedla mają relatywnie małe potrzeby. No tak jak te osiedla, o których ja wspomniałem, czyli to są osiedla budowane powiedzmy w latach 70. Tych potrzeb jest niesamowicie dużo, ale te osiedla mają jedną wspaniałą cechę, których nie mają te nowe osiedla, czyli one były po prostu zaprojektowane do dobrego życia. Jest duża przestrzeń, jest dużo zieleni. Zapraszam Państwa na Bielany, na Wawrzyszew, na Chomiczówkę. Wspaniałe miejsca do życia z dziećmi.
A jakby miało powstać ogłoszenie „Szukam przyjaciela do działań dla wspólnego dobra”, to co by w nim było?
No przede wszystkim według mnie no to jest ta empatia, to jest to zrozumienie, to jest to podejście do drugiego człowieka i nieoczekiwanie niczego w zamian.
A dzisiaj wszyscy rozmawiają o tym, jak zakończyła się przyjaźń Roberta Lewandowskiego z Michałem Probierzem.
No trudny temat. Ja przyznam szczerze, że no oczywiście Robert Lewandowski, ikona polskiego i światowej, polskiej i światowej.
<laughs> Urodzony w Warszawie.
Tak, zresztą przez jakiś czas z mamą mieszkali na Bielanach, tak więc no, czuję pewną wspólnotę z panem Robertem.
A, no to proszę.
No tak, przez kilkanaście lat kapitan polskiej reprezentacji, no wiadomo, że Robertowi Lewandowskiemu jest już trochę bliżej do emerytury niż dalej. Zdajemy sobie z tego sprawę. Myślę, że on teraz chce się skupić jeszcze na nie wiem, jednym, dwóch sezonach w Barcelonie, no ale ma do tego prawo oczywiście.
<laughs> Ale może się pogodzą, może się pogodzą.
Oby się pogodzili, bo mówię, ta <laughs> współpraca ponad podziałami jest bardzo ważna.
Krzysztof Pochmurski, działacz społeczny, bardzo dziękuję za wizytę w studiu.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.